Siemano mordeczki! W dzisiejszym odcinku Q and A. Zapraszam do oglądania. Okej, okej, zaczynam od pierwszego pytania. Dudi, jak to się wszystko zaczęło? Ktoś namówił cię do jazdy, czy sam odkryłeś deskorolkę? E, Dudi, wiesz co? Sytuacja wyglądała następująco, że odkryłem ją, jeśli dobrze pamiętam, to przez Xtreme Sport. Oglądałem taki kanał w telewizji. E, kiedyś był darmowy, nie wiem, czy teraz to się zmieniło, no ale tak czy siak kiedyś był darmowy i można było go oglądać, tylko że był w języku angielskim. E, I była tam deskorolka, choć było jej bardzo mało, ponieważ najwięcej tam było B M X-a i chyba snowboard jeszcze było sporo, troszkę rolek, ale chyba z tego co pamiętam, to najwięcej było właśnie B M X-ów, które też w sumie lubię, to sobie oglądałem, ale naj-, naj-, najdłużej czekałem na deskorolkę, żeby się pojawiła i były tylko takie wstawki, wiecie, paruminutowe i tak dalej. Przez cały dzień na przykład tylko cztery czy tam pięć minut deskorolki. Może kiedyś tam, może tam nocami czy coś było odwrotnie, ale no w dzień po prostu, w dzień w Polsce jak oglądałem, no to było ciężko. I od tego tak naprawdę się zaczęło, bo wtedy tak zobaczyłem, mówię, jo pierdziele, ja też bym chciał spróbować, nie? No i to było tak, że chyba mój brat miał taką, e, fiszkę małą, małą rybkę i, i byłem mega, mega młody wtedy i zacząłem sobie zjeżdżać tam na dworze. Nagrywałem historię, gdzie się zaczynała moja deskorolka, więc możecie sobie obejrzeć. I właśnie to było tak, że sobie tam śmigałem, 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 aż w końcu kupiłem sobie pierwszą, w sensie mama mi kupiła pierwszą deskę taką z Reala za trzy dyszki, no i wtedy się już zaczęło. Okej, Mateusz Markowski, czy będzie film poświęcony twoim klipom z deski? Wiesz co, mam w planach coś takiego zrobić, ale kiedy to będzie, to trudno powiedzieć. W tym roku jest, y, moim celem jest sprogresowanie bardzo wielu, a tu bardzo wielu trików, także trzymajcie za mnie kciuki, bo będzie to ciężki rok. Tylko na razie jest ciężki z innego powodu, z powodu koronawirusa i niestety no nie mam gdzie jeździć na razie, no i jest lipa, ale miejmy nadzieję, że lada moment to się skończy, będziemy mogli wziąć się za deseczkę i będziemy progresować. E, D jak Daniel, ile kosztowała twoja pierwsza deska? Trzy dyszki. Ile miałeś deskorolek? Bardzo dużo. Czemu nie hulajnoga? Mm, no nie wiem, no nie podoba mi się po prostu. Masz jakieś zwierzę? Jak tak, to jakie? E, tak, mam świnkę morską, nazywa się Messi. I pozdrawiam cię serdecznie, piąteczka mordo. E, Dudi tutaj pyta jeszcze, czym jest dla ciebie deskorolka, czy jest to tylko sport, czy coś więcej? Wiesz co, no dla mnie to, to jest sport i styl życia tak naprawdę, bo prawdziwy... Nie, nie, nie chcę wypowiadać się za innych, o może tak, ale moim zdaniem, i ja tak mam, że uważam, że to jest dla mnie coś więcej, ponieważ śmigam sobie na deseczce i nawet jeżeli nie jeżdżę przez, nie wiem, trzy miesiące, bo jest zima czy cokolwiek i widzę jakąś rurkę, schody czy coś, to potrafię się zatrzymać na dwadzieścia minut i rozkminiać, co bym stąd skoczył i tak dalej, nie? Więc to jest coś więcej niż sport, moi drodzy. Choć jest to też sport, wiadomo. Dla mnie to jest też jeszcze dodatkowa taka Teraz po tej operacji kręgosłupa to jest taki, no nie wiem, taki kamień milowy dla mnie, że osiągnięcie skilla coraz większego na deskorolce będzie dla mnie takim, wiecie, podbudowaniem się i pokazaniem, że po takiej poważnej operacji można wrócić do deski, można wrócić do sportu. No i ludzie, którzy nigdy tego nie przeżyli, to, to oby nigdy tego nie przeżyli, ponieważ dla porównania powiem, że na przykład taki ból zęba to jest jedna setna tego, jak boli kręgosłup. Przez prawie rok leżałem w łóżku, można by powiedzieć bez ruchu, gdzie parę dni wcześniej potrafiłem robić salta z miejsca tak bez rozgrzewki. Także nikomu tego nie życzę, no i, no i to jest to. I właśnie deskorolka jest jedny, deskorolka była jedną z takich rzeczy, którą ja cały czas sobie powtarzałem po operacji i przed operacją. W ogóle nawet jak na nią czekałem, bo ja prawie rok czekałem na operację i powtarzałem sobie, jak tylko się skończy operacja, wszystko przebiegnie pomyślnie, gdzie miałem nadzieję, że tak się uda. Żyłem cały czas w stresie i na tabletkach przeciwbólowych, ale to już tam temat, temat rzeka, temat rzeka, nie chcę narzekać. Ale chodzi o to po prostu, chcę wam wytłumaczyć taką sytuację, że to było tak, że cały czas sobie powtarzałem, że dam radę, dam radę i wrócę na dechę. No i Paweł potwierdzi, <laughs> mój przyjaciel, że tam po paru miesiącach po operacji już pierwsze podejścia do skateparku były. Co prawda cieszyłem się ze zwykłego ollie czy coś, ale mega, mega, mega mi to pomogło i mega mnie to trzymało na duchu, że ta chęć powrotu właśnie do zajawy, do sportu i do deskorolki była ogromna. E, czy masz jakiegoś idola związanego z deskorolką? Pyta się Jacos. Jak tak, to jakiego? No, najbardziej to chyba John Hill. No, pewnie ze względu na to, że też jest vlogerem deskorolkowym. <laughs> E, ale no mam ich sporo, ale to nie będę tak za bardzo wymieniał. No jest ich sporo, ja tak się raczej staram nie przywiązywać do jednej osoby, nie? E, Pawlo Zalewski, od jakiego wieku miałeś zajawkę na deskorolkę i na jakiej zaczynałeś jazdę? A to już mówiłem wcześniej, zaczynałem na zwykłej fiszce, ale parę dni później kupiłem, znaczy mamuśka mi kupiła taką z-, prawdziwą deskę za trzy dyszki z Reala. E, czyli teraz Auchan, a w jakim wieku? Nie pamiętam, ale to za mało lata bardzo, bardzo. Ja kiedyś mówiłem o tym, ale już zapomniałem, kiedy to było. Jakoś dziewięć osiem rocznik, czy coś w tym stylu. E, Aaron Gwer. Albo dwa tysiące rocznik, dziewięć dziewięć, kurde, ja nie pamiętam. A Aaron Gwer się pyta, kiedy będzie fingerboard? Wiesz co, trenuję sobie cały czas fingerboarda poza kamerami. Jak już będę umiał troszkę więcej trików, to wtedy będą odcinki z fingerboarda, więc jeszcze troszeczkę musisz poczekać, ale to już niedługo, mam nadzieję. E, Pawlo się pyta też, jakie buty polecam. No, zamszowe, stary, zamszowe z dobrą gumą. E, Majer, jaki jest twój ulubiony klub i koszykarz z N B A albo z innej ligi? E, wiesz co? Koszykówki tak za dużo nie oglądam. Oglądałem kiedyś sporo. Znaczy sporo, na pewno mniej niż piłki nożnej, ale oglądałem dość dużo. No, najbardziej to Kobe Bryant świętej pamięci niestety.
To akurat był jeszcze taki rocznik, który można powiedzieć, że ja oglądałem. Też zawsze Dennisem Rodmanem jarałem. To było za czasów jeszcze, jak Michael Jordan grał w koszykówkę. Dennis Rodman to mi się właśnie podobał mega z powodu swojej charyzmy i tego stylu, jaki on jest. To był chłop, który już wiecie, tam w latach dziewięćdziesiątych był takim cwaniakiem podwórkowym, w sensie takim, wiecie, boiskowym. Do tego był wytatuowany na tamte czasy. Yy, nie wiem, miał czerwone albo jakieś tam białe, niebieskie, innego koloru włosy. No wiecie, był taki... Wdrożył system, który teraz jest jakby standardem, nie? Teraz tam ktoś pomaluje sobie włosy czy coś, to jest takie naturalne. Kiedyś to, wiecie, co cały świat o tym gadał, że chłop se pomalował włosy, nie? <laughs> Black Queen, czy według Ciebie opłaca się bardziej kupować droższe buty na deskę, na przykład Vans oraz raz na jakiś czas, czy częściej kupować jakieś zwykłe trampki z marketu za dwie dyszki? Wiesz co, przede wszystkim śmiało mogę powiedzieć, że polecam te droższe, powiedzmy z dwóch powodów. Po pierwsze, są wytrzymalsze, a po drugie, który ten powód zauważyłem niedawno, ponieważ zacząłem testować kilka butów takich za dwie dychy, z czego będziecie mieli oczywiście odcinki już niedługo, jak się skończy koronawirus. I bo chcę jeszcze troszkę na nich ponagrywać, nie? Na razie tylko testowałem. No i przede wszystkim podeszwy, moi drodzy, to jest, to jest różnica. Oczywiście ja mówię tu o pro modelach, żebyście nie kupowali tych byle jakich modeli, bo one są beznadziejne i to takie, wiecie, to musi być zamsz i musi być guma, w sensie podeszwa z gumy i tak dalej, nie? I przede wszystkim, no musi być wkładka dobra, jakaś żelowa czy coś w tym stylu, bo bez wkładek to będzie ciężko. Jakiegoś primo landing, czyli na boku deski wylądujecie, no to powodzenia, nie? I to jest ta właśnie przede wszystkim wielka różnica między taką deską za dwie dyszki, a właśnie, znaczy deską, przepraszam, takimi butami za dwie dyszki, a butami na przykład za trzysta złotych, nie? Przede wszystkim ta wygoda. No i bezpieczeństwo w sumie, bo jak... Jak wylądowałem, pamiętam kiedyś truje chyba próbowałem w takich butach za dwadzieścia złotych, to tak mnie pięty bolały przez trzy dni, że masakra, nie? E, może jakieś buty deskorolkowe polecasz do, do dwustu siedemdziesięciu złotych? Nie wiem, się pyta. E, Etnies Merana, nie wiem ile one dokładnie teraz kosztują, ale myślę, że w podobnej cenie wyciągniesz i to były chyba najdłużej, znaczy najbardziej wytrzymalsze buty, jakie miałem. Twoim zdaniem Ronaldo czy Messi? Majer jeden dwa jeden się pyta. Moim zdaniem Messi, ale obu lubię i Ronaldo szanuję za to, że jest takim wojownikiem boiskowym i no, no ma ducha walki, nie? No i Ola się pyta, jakie kółka polecasz do deski? Nie podałaś ani ceny, ani nic, więc trudno mi odpowiedzieć. Wpadnij do mnie na grupę, tak samo reszta niech wpada do mnie na grupę. Tam możecie zadawać pytania i pamiętajcie, że są już, jest regulamin, są posty przypięte. Jeżeli nie musicie tworzyć piętnastego posta na temat jakie kółka kupić, tylko możecie wejść w zakładkę kółka i tam możecie zadawać swoje pytania, dzięki czemu zaoszczędzimy miejsca, nie będzie takiego spamu, nie będzie takiego, wiecie, czekajcie, się tylko ruszę w Tibii, o, nie będzie takiego, Syfu. <laughs> Po prostu. Dobra mordy, tutaj tyryryry. Mam nadzieję, że wam się wszystko podobało. Jeżeli tak, no to wiecie, co macie robić. Subskryber, łapa w górę i tak dalej, bla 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 bla. Jak zawsze, nie? Wszystkiego dobrego. Yo! No i... Aha, jeszcze jedno. <laughs> Tak na koniec. Niech ten wirus już pakuje walizę, ponieważ każdy z nas chce iść na deskę. I oby jak najszybciej spakował walizę i żebyśmy jak najszybciej mogli pójść na tą deseczkę. Wszystkiego dobrego.